Jakiś czas temu wpadliśmy na pomysł z Urzędem Miasta, aby założyć pasiekę miejską. Myślę, że jest to bardzo ciekawa inicjatywa i na pewno doedukuje mieszkańców, czym te pszczoły się właściwie zajmują, jaka jest ich rola. Naszym głównym założeniem przy zakładaniu tej pasieki było odczarowanie pszczół i pokazanie, że pszczoły zdecydowanie różnią się na przykład od os czy od szerszeni, które czasami zjawiają się na przykład na grillu, topią nam się w sokach albo podjadają owoce, czy nawet siadają na mięsie. Pszczoły absolutnie nie będą tego robiły i one są dużo bardziej przyjazne. Latają od ula do miejsca docelowego, czyli do miejsca, gdzie występuje pyłek, nektar, ewentualnie woda i nie latają po okolicy, szukając różnych innych pożywień. Pokażemy, że pszczoły nie są groźne, pokażemy, czym się zajmują i będziemy prezentowali ich pracę przez cały sezon. Jeżeli się uda, pozyskamy trochę pysznego miodku, który pewnie będziecie mogli otrzymać gdzieś od burmistrza lub kupić ewentualnie w sklepach, które wytyczymy. Pszczoły nie są niebezpieczne. Wystarczy, że zapoznamy się lepiej z ich życiem, z ich funkcjonowaniem, zobaczymy, czym się właściwie zajmują i na pewno każdy z nas będzie odróżniał je od os czy szerszeni i oswoi się z nimi i na pewno będzie mógł obserwować z mostu czy z ulicy Nadodrzańskiej ich pracę, ich życie i razem z nimi będzie funkcjonował w naszym mieście.
Mieszkańcy naszego miasta Kościana, kolejna społeczna inicjatywa miejscowego pszczelarza, który wyszedł z inicjatywą założenia miejskiej pasieki. Oczywiście jesteśmy otwarci na to wszystko, a pamiętajcie Państwo, miodzik jest nie tylko pyszny, ale jest także symbolem naszej troski o przyrodę. Korzystajcie z tego wszystkiego, to jest wszystko dla Was.